Panie marszałku, już? Trzy wdechy dam, tak? Już mogę? To pan się, tak? Już?
Spokojny jak ocean o tej samej nazwie.
Ciśnienie? Na pewno? Czy...
Pan jako hydraulik powinien to wiedzieć.
Ja uszczelnię panu ciśnienie za chwilę.
Bardzo proszę.
Chciałem zadać pytanie.
Dobrze, że nie proponuje mi pan, że mnie pan złapie za kolanko.
Proszę pana, no ja nie wiem, właśnie chciałem zadać pytanie, czy pana partia lewicowa, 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 żadna prawicowa, stąd to skojarzenie, żeby łapać to, rozumiem, czy przyczynia się do rozwoju Polski? Ale panu nie zadam tego pytania, bo on ciągle pan mówi, że pan nic nie może.
O!
Ale zadam panu pytanie, jak pan...
Jeszcze parę rzeczy mogę.
Proszę pana, zadam panu pytanie, bo pan na temat bezpieczeństwa u pana
Zapewniam pana.
Bardzo krótko, bo już jesteśmy po czasie.
Stanowskiego już, ale pan przerywa. Mówił, że w kategoriach bezpieczeństwa pan stworzył książkę kucharską z innymi przywódcami. I rozwój Polski. Poważne pytanie. Które danie z poszczególnego kraju pan uważa, że na naszym rynku zrobiłoby furorę jak kebaby?
Coś, coś panu...
No konkretne pytanie, to liczymy na odpowiedź. Bardzo proszę.
Coś panu powiem. Ja wolę zaangażować do wspólnego dobroczynnego projektu, który zebrał dla polskich dzieci prawie czterysta tysięcy złotych, czternastu moich kolegów, marszałków i przewodniczących parlamentów z całej Europy, niż nie umieć usmażyć jajecznicy jak Mentzen u Stanowskiego swego czasu. Natomiast jeżeli była usmażona, okej, wycofuję to, a więc umie Mentzen usmażyć jajecznicę i to umie, w podatki też umie.
Pytanie jest inne. Pytanie jest inne. Pytanie jest inne.
Natomiast jeżeli pyta mnie pan, co zrobiłem do tej pory, tak, bo o to pan pyta, żeby Polska się rozwinęła, moja partia co zrobiła?
Nie, nie, pro, nie, bo pan nie słucha. Pan nie słucha, laryngolog.
No bo jest rozwój Polski, a pan mi zdaniami wyjeżdża.
Pytanie jest proste. Który... Proszę pana, no tak, czy pan rozumie, które danie z pana kolegów, co panu tutaj napisano, nadaje się do rynku naszego polskiego, żeby to się stało danie nasze, które Polacy polubią?
No. Danie narodowe. Mam dla pana, mam dla pana zadanie, jako też zwolennika, jak rozumiem, nie tylko pana Bartoszewicza, demokracji bezpośredniej.
Dokładnie tak, takie było pytanie. Nie, to pan odpowiada, panie marszałku, pan odpowiada.
Zróbmy w tej sprawie referendum.
Pan odpowiada.
Zróbmy w tej sprawie internetowy sondaż na pańskiej stronie.
Czyli na to też pan nie umie odpowiedzieć?
Tam pewnie ktoś zagląda.
No panie marszałku.
Zróbmy sondaż, niech Polacy w tej sprawie zdecydują.
Dobra.
Rozmowa kandydata na prezydenta. Czy kebab ma być polskim daniem narodowym?
trzydzieści sekund dla Marka Wocha teraz na ripostę. Bardzo prosimy, pół minuty.
Panie, panie, panie...
Zgoda, głosuję za panem.
Nie,
Pół minuty dla Marka Wocha.
polityczny,
Szanowni
Obiecałem kapustę.
to nie sejm.
Państwo, a raczej panowie, bo pani profesor też nie
Panie pośle, obiecałem, będzie.
Ja rozumiem, że wszyscy teraz
przeszkadza.
Panie,
poczuli atmosferę kolacji, ale przepraszam, trzydzieści sekund.
No trzymacie nas tu już prawie trzy godziny,
Tak.
trzydzieści.
ludzie. Jakiś catering.
Nie my, miliony widzów pan, państwa oglądają.
Jeszcze ciekawa runda przed nami. Runda, która podsumuje całą debatę, ale najpierw jeszcze Marek Woch.
Bardzo proszę, pan Marek Woch.
robiłem co mogłem, panie Szymonie. Najprostsze pytanie i też pan nie odpowiedział yy, na nie.
A jaki jest pana typ?
trzydzieści sekund dla Marka Wocha, naprawdę, proszę nie przeszkadzać.
Teraz ja. Nie, nie tylko pan nie załatwia problemów Polaków poważnie, pan nie rozwija Polski, tylko pan ją zwija. Ja tutaj nawet czytam, że coś pan ukrywa w partii swojej.
Co ukrywam?
No właśnie, coś czytam, że coś pan ukrywa, ale o to nie będę, ale o tym nie będę.
Bo tylko okładkę pan przeczytał.
Teraz mój czas.
Bywa.
Panie marszałku, pan się tutaj nie popisuje, bo niestety pan przegrywa. Natomiast dzisiaj na całej linii nie daje pan rady, i nie tylko ze mną, no naprawdę żenada.
Czas się zaraz panu skończy, naprawdę.
Szanowny panie, naprawdę weź pan się za roboty, bo
Trzecia, ostatnia tura
I nerwy puszczają.
obywatele tego od pana oczekują, bo płacę
pytań wzajemnych.
Dodatkowe pięć sekund, żeby...
jako przedsiębiorca na pana pensję. Dziękuję.
Kończymy.